Suma wszystkich rozwiązań równania jest równa zero. I co ja tutaj mam? Mam trzy nawiasy, mnożenie trzech nawiasów i wynik ma być równy zero. No to kiedy wynik będzie równy zero? Wtedy, kiedy któryś z tych nawiasów będzie równy zero. Więc ja sobie przyrównuję te nawiasy do zera. Czy mam trzy x minus dwanaście jest równy zero lub dziesięć dodać pięć x jest równe zero lub x minus trzy jest równy zero. I rozwiązuję. trzy x jest równy dwanaście, x jest równy cztery lub pięć x jest równe minus dziesięć, tak? Przenosimy ze zmienionym znakiem, dzielę na pięć, czyli x jest równy minus dwa lub ostatni x jest równy trzy. I mamy suma wszystkich rozwiązań, czyli sumuję cztery dodać minus dwa, dodać trzy i to mamy cztery, trzy, siedem, minus dwa, pięć. Odpowiedź C.